Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, tym razem jak ukorzenić, jak rozmnożyć budleję. Wcześniej pokazywałem, jak ją przyciąć, jak yy, usunąć obeschłe kwiaty, żeby pięknie kwitła. A teraz co zrobić z tym, co żeśmy już wycięli, tak? Mamy uciętych kilka gałązek, które nam się kładły. Po co je wyrzucać? Możemy je ukorzenić. Jak mamy miejsce, możemy wsadzić, będzie nam na pewno pięknie rosła i kwitła na za rok. Słuchajcie, pomoże nam tutaj moja tutaj operatorka dzisiaj, pomocnica, tak? Adusia. Co nam jest potrzebne? No, Adusia, powiedz.
Specjalny nawóz
A, tak. Specjalny nawóz. Do czego to jest?
do zaszczepienia roślinek.
Dokładnie. Do ukorzenienia. Do ukorzenienia to tak zwany korzonek Z, do sadzonek zielonych. Ja mam tutaj do sadzonek zielonych i półzdrewniałych, bo takie posiadam. Ale jest jeszcze do sadzonek samych zielonych, do sadzonek zdrewniałych, to w zależności od pory roku. Kolor jest nieważny, to w zależności od firmy. Jedna firma ma czarny, druga ma biały, inna jeszcze różowy, inna jeszcze żółty, to w zależności od firmy. Ja akurat mam czarny, tak? Uszykujemy sobie, co jeszcze jest potrzebne?
Ziemia.
Ziemia. A jaka ziemia? Ogrodnicza, kwiatowa, torf, tak? Odkwaszony oczywiście, odkwaszony. Z domieszką czego? Nie wiesz. <laughs> Dobra, piasku. Z domieszką piasku. Najlepiej pół na pół. Chodzi o to, żeby podłoże było przepuszczalne, żeby nie utrzymywała się w nim woda. Takie najlepsze, takie podłoże najbardziej lubią rośliny. To nie może być sama ziemia ogrodnicza prosto z torby, z worka, gdyż po prostu szybko wysycha, no nie jest za dobre. Najlepiej zmieszać ją z piachem, nawet można ją zmieszać z ziemią, jeżeli ziemia jest w miarę dobra u nas. Taką, taką mieszankę piach, ziemia i ziemia ogrodnicza, czy torf, czy y, ziemia kwiatowa. To w zależności kto co będzie miał pod ręką. Więc tak, przejdźmy do tego dalej. Tak, woda będzie nam potrzebna, tak?
Tak.
Jak już widziałem, doniczka, jakiś nożyk. Tutaj Ada ma swój nożyk, ale mówi, że jest tępy, więc nie będzie go używać. Czy będzie używać?
Nie.
Nie, dobra, nie będzie używać.
Lepszy jest ten.
<laughs> I sekator, tak?
Tak.
Więc dobra. Słuchajcie, ja już mam kilka tutaj uszykowanych szczepek, tak? Ale pokażę Wam, jak ciąć, tak? Adusia też Wam pokażę. Tak, utniemy. O, tutaj. Powiedzmy. Ciach. Proszę Pani Ado. Proszę. Proszę. Ja sobie może wezmę ten, a Ty sobie tnij ty. O.
Tniemy jak? Pokaż, Adusia. Ciut nad. No, troszeczkę, no może być tu, dokładnie tu. No faktycznie tępy. Pomóc ci troszkę. No i sobie palce utniesz. No dobra, trochę ci pomogę.
Lepiej sekatorkiem.
Sekatorkiem jest wygodniej, tak? To to odrzucamy, jest niepotrzebne. Tutaj, tak?
Ucinamy po koło listka.
Mhm. Zostawiamy jakiś listek, tak? Nawet ten. Może być?
Mhm.
Czy taka jest odpowiednia?
Odpowiednio.
No dobra, jak jest odpowiednia, to odkładam ją tutaj. Dalej, co tutaj robimy, no?
Ucinamy gdzieś tu.
Listek, tak? Może być?
Mhm.
Co dalej?
Ucinamy ją gdzieś w tyle.
No, chyba troszeczkę wyżej, troszeczkę nad listkiem, tak?
Tyle.
O, nad listkiem około centymetra. Faktycznie tępy ten nożyk. Ciach. Zostawiamy te dwa listki, czy ucinamy?
Zostawiamy.
No to zostawiamy, super. I tutaj mamy taką, która w sumie może być dobra. Nie musimy już w niej praktycznie nic zrobić. O, tutaj jest jakiś kwiatostan obok. Ten kwiatostan usuniemy. A po co usuniemy ten kwiatostan? Żeby po co roślinka co miała? Siłę. Bo jak wszystko idzie w ten kwiatostan, to ona nie ma siły.
Mhm.
A tak to no, zostawiamy te listki, możemy je nawet, o, jak ktoś ma mniej miejsca, to możemy je skrócić, o. Tak, one są praktycznie potrzebne tylko po to, żeby były. Żeby coś tam ciągnęły słoneczko. Więc mamy już uszykowane. O, bierzemy proszek. Proszę, pani Ado, proszę, doniczkę.
I, i mały kubełek z wodą.
A, kubełek musi być. Bardzo ważna sprawa, kubełek. A jak można jeszcze wsadzać roślinki? O, osanko. Sio. Jak można roślinki wsadzać?
Na przykład bierzesz jedną roślinkę,
No.
wkładasz ją do wody i w proszek.
Mhm.
Później robisz dziurkę
No. No, zna się dziewczyna.
i zakrywasz.
Troszeczkę trzeba ubić mocniej, tak? Bo tutaj, żeby tak... O, ta, ta dziurka była wypełniona ziemią. O, tak, super. I dokładnie tak tu pokazuje nam pani kierowniczka Ada. Moczymy sobie końcówkę, w tym, że ważna sprawa. W momencie, kiedy tniemy, musimy sobie zostawiać w taki sposób, żebyśmy wiedzieli, gdzie jest koniec, gdzie początek. Jeżeli tu jest dolna część, no to tylko dolną częścią wsadzamy w ziemię, nie górną. No, no, głową nie wsadzamy. Tak, Ada?
Hmm?
No. Moczymy sobie w tym ukorzeniaczu. Robimy sobie dziureczkę, wsadzamy, zasypujemy. O, tak, tak pozostawiamy i tak z kolejnymi.
Osa.
No, osy się boisz. Co?
Nie.
Nie? Lubisz osy?
Lubię. Bo przez nie są owocki.
No w sumie tak. A potem dużo os leci do budlei też, tak? Pszczółek, os.
I motyli.
I motyli. Najważniejsze chyba te motyle. O, i tak właśnie to robimy.
Ja mam tak.
No i super. I taki szczep, szczepek można po trzy cztery w jednym, w jednym, tak?
Jeden już mam.
Super. Zostawimy sobie te dwie.
Hmm?
Czy trzy zostawimy? Dwie. No dobra, dwie. To tą wsadź. No.
To już mam.
Masz tutaj dziureczkę, ci zrobię. O, proszę.
Trochę trzeba tu. O.
Uciąć.
No.
Mówisz? Przeszkadza ci.
Tu. No.
Możemy ją urwać, nie musimy ucinać.
Okej. Okay. To zakrywane.
No, troszeczkę mocniej trzeba to.
I zakryte.
I zakryte. I co następnie trzeba zrobić?
Podlać.
Mamy konewkę, mamy wodę. Proszę, podlewaj, uważaj, bo dużo wody. O, coś tu się wylewa, dużo wody.
Albo tu dziura.
O, dziurka się zrobiła. Ktoś uciął. Już nie będę mówił kto.
Tymon.
Tymon?
Mhm.
To cwania.
Liść to nie.
<laughs> Niech sobie tonie, nie przeszkadza mu to. Musimy podlać sporo. Chodzi o to, żeby ona miała dużo wody od razu. A następnie gdzieś tutaj mieliśmy folióweczki. Pani Ado, gdzie się podziały reklamówki? Czy pani Ada wie? Czy nie?
Powiały.
Powiało gdzieś. A gdzie one są? No nie ma, musimy znaleźć. Były, o, są tutaj, tak jak Ada dobrze powiedziała, białe reklamóweczki. Dobra.
Bo ja widziałem.
Następnie, jeżeli ma, nie mamy warunków do trzymania na zewnątrz, musimy je trzymać w domu. Po prostu bierzemy je, nakrywamy folią.
Folią.
Na parapet. I co następnie? Następnie trzeba codziennie je zdejmować na jakieś pięć do dziesięciu minut. Po prostu zdjąć, podlać, zrosić, tak żeby miały wilgotno. Chodzi o to, żeby roślinka nam zaparowała i tak trzymamy ją powiedzmy trzydzieści dni. Po trzydziestu dniach mniej więcej ona już powinna puścić swoje korzonki. Czekamy następne trzydzieści dni albo nawet jeszcze dwa, powiedzmy dwa tygodnie i można bezpośrednio ją do ziemi wsadzić. Kolejna szkoła mówi o tym, żeby taką roślinkę wsadzać bezpośrednio do ziemi. Można, jak najbardziej. Wtedy taka sama zasada jak tutaj. Moczymy Maczamy tutaj w tym ukorzeniaczu, robimy dziurkę w ziemi, wsadzamy, zagniatamy, podlewamy. Ważna sprawa, codziennie trzeba sprawdzać, czy je ma, ma wilgotno, bo jak będzie miała sucho, to niestety umrze i nic z tego nie będzie. I jeszcze jed-, jeden sposób, bo ten, który wcześniej mówiłem, wykonujemy tylko w okresie letnim, można tak powiedzieć. No, wtedy, kiedy nie ma już przymrozków, nie ma możliwości, żeby ta roślina nam zmarzła. Yy, a jeżeli chcemy to zrobić już powiedzmy na koniec sierpnia, wrzesień, dobrze jest y, zrobić sobie taką mini szklarenkę. Prosta sprawa. Y, wystarczy mieć cztery deski, złączyć je ze sobą, od góry przykryć folią czy jakąś szybą i tam posadzić y, te roślinki. Taką szklarenkę też już zrobiłem, już mam. Mogę, możemy pokazać Pani Ado, tak? Jak to się robi? To co? Bierzemy, moczymy może najpierw te nasze roślinki. Trzymaj.
Będę swoją
No, dobra, trzymaj. Patyczek bierzemy. O, idziemy.
A ta, ta folia zwiała.
Mhm, i idziemy. Idziemy prosto do szklarni. Tam mam zrobioną inspektę taką właśnie na takie roślinki. O, jak widać, spójrzcie, tak, jest coś takiego. To jest zwykła cztery deski.
Ziemia.
Robimy dziurkę, dwie dziurki, dwa krzaczki, dwie dziurki wsadzamy, zagniatamy tak. O, zapomnieliśmy wziąć wody, Pani Ado.
Ja pójdę.
Pójdziesz? Należy podlać, ale to już podlejemy później. Już każdy wie przecież, jak podlewać. Mam kawałek szyby. Proszę, przykrywamy szybą. O. I cała polityka. I tak trzymamy trzydzieści dni. Ona pięknie nam tutaj weźmie, ukorzeni się. Tylko trzeba pamiętać, żeby przy, przynajmniej raz dziennie, dwa razy dziennie, jeżeli ktoś ma taką możliwość, ma czas, to dwa razy nawet dziennie odkryć, żeby ona mogła troszeczkę powietrza złapać. Dobrze, już starczy, Adusio. Super, przykrywamy.
Zakrywamy.
Przykrywamy i idziemy sobie i czekamy na efekty.
A teraz tą ziemię.
Razem z Adusią dziękujemy bardzo za oglądanie naszego filmu. Polecamy się na następny film, tak? Łapka w górę, tak? I cześć.